Hejka, hejka! Witajcie na moim kanale, nazywam się Andziula i dzisiaj zrobimy sobie bezy. No dobra, no to co? Zaczynamy, tylko na początek powiem Wam składniki. Potrzebujemy 4 jajka, czyli białka. 4 białka z jajek. Potrzebujemy jeszcze 200-250 gramów cukru pudru. I to tylko tyle. No to co? Oczywiście, że zaczynamy! Drugi raz. <laughs> Na początek nagrzewamy nasz piekarnik na 140 stopni. Dobra, no to ja już mam nagrzany. Nagrzewa się właśnie, przed chwilą włączyłam. I teraz, jak już będziemy mieli nagrzany nasz piekarnik, wiesz, nagrzewacie w tej chwili. Tak, bierzemy miskę i musimy bardzo dokładnie rozdzielić białka od żółtka. Uważając, żeby niewielka ilość nie dostała się do naszych białek. Ja mam takie przyrządzenie. Pozdrawiam moją babcię, Maję. Dostałam od niej. Przydaje się często. Dzisiaj pokażę Wam na filmie, jak to działa. Dobra, i jeszcze potrzebujemy jajek. Ja zrobię wersję razy 2, ale Wy zróbcie razy 1. Bo u mnie jest no dla całej rodziny, a jeżeli chcecie dla siebie, to zróbcie razy 1. Więc już zacznę przygotowywać, więc może przyjdź do mnie. Nie, dobra, żartuję. I tutaj będziecie widzieć, jak to spływa. Dobra. Gites. I na tym właśnie polega ta maszynka, więc zrobię to jeszcze parę razy i widzimy się, kiedy już będę to robić. Znaczy już to zrobię. Teraz, jeżeli już wszystko zrobiliśmy, to bierzemy, ubijamy ją mikserem u mnie. Bijamy tą na taką sztywną masę. Widzimy się, kiedy już ubiję to na sztywną masę. Teraz jak powoli ubijasz tą masę, to powoli dodajemy cukier puder. I teraz włączyłam, ale ma się ciągle tam trzepać. <laughs> I kiedy już się po prostu będziemy dodawać powoli cukier puder, więc będę chwilę dodawać. Teraz, jeżeli nasza masa się ubiła, kiedy wszystko się połączyło, to teraz dajemy albo do rękawa cukierniczego, albo na łyżkę i robimy takie małe bezy. I wstawiamy bezy do piekarnika i pieczemy na środkowej półce 50 minut. 140 stopni. Po 5 minutach Obniżamy temperaturę do 130 stopni. Po zakończeniu pieczenia wyłączamy piekarnik i pozostawiamy w nim upieczone bezy przez 5 godzin. Nie otwieramy drzwiczek. Możemy je zostawić tam na całą noc, ale najlepiej zostawiamy tak. Tak, tam mam pogląd. Tak, tam czytam wszystko. No dobra. No to zrobimy przyspieszone, gdy będę jeszcze sprzątać. To. No dobra, to już jest koniec tego odcinka. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam pomogłam. To był mój film Handziuli. Zapraszam do lajka, suba, do skomentowania tego filmu. No dobra, to pa!